Cześć wszystkim! Nagrywamy odcinek, że może tak to wam pokażę. Chowamy się w różnych miejscach i ten, kto... No po prostu chowamy się na przykład tutaj i wtedy nie możemy się już ruszać i tego, którego ostatni ktoś znajdzie, na przykład Igor schowa się tutaj i jakiś typ go zabije, to on umiera. A na przykład Wojtek znajdzie się tutaj i typ go zabije, to przegrywa i ja zdobywam punkt, bo najdalej doszłem. I tak mamy kilka rundek. Trzy. I tak no, mamy trzy rundy, ale jak będzie ten krótki odcinek, to więcej rund nagramy. Dobra, to już przechodzimy do gierki. Igor, pamiętaj, o czym ci mówiłem.
Dobra.
O tych nagraniach, nie?
Czekaj. Gdzie ja się schowam?
Daj go to.
Czekaj tylko.
Ej, Szymon.
No.
Ej, to ja będę tak, że jak ty skończysz, nie? Zrobić cięcie, to ja będę mówił, że ja nie będzie, jest mega dobrze, ja się chcę tam skryć albo coś i potem ty tam skończysz gadać, a potem znowu coś tam Wojtek mówi i tak dalej, nie? Rozumiesz mnie?
Czekaj chwilę. Dobra, dobra, ogólnie sorry. Dobra, i już przechodzimy do gierki.
No a teraz ja.
Okej, my już wybraliśmy strategię, gdzie lecimy. Ja mam, chcę polecieć na jakieś drzewo i się po prostu skryć na tym drzewie. Dobra. No, gadajcie. No Igor, chciałeś coś powiedzieć, nie?
Ej, bo nie mogę nagrywać.
No to będzie tylko moja perspektywa.
Ja mam, żeby jakaś iść na drzewo albo ten, na jakąś skałę.
Chyba że do krzaka. Nie, idę na drzewo. Widzowie, jak spadnę z drzewa, to idę do krzaka. Bo jakby ja mogę. Czy można się tak zmieniać, ale wiecie.
Ale możemy się bić, nie?
No nie. Może gdzieś głębiej w ten krzak wejdziemy.
Kurde.
Nie, tu będą mnie wszyscy widzieć. Mnie to chyba lepiej do krzaka iść już. No dobra. O nie, bo ja zginę.
Czemu zginął?
Wyjdźcie do lobby, okej? Bo...
Nie, dobra, to cię uratuję, cię uratuję.
Ej, gdzie ty jesteś? Nie, wy za daleko. Dawaj, wyjdźcie do lobby już.
Dobra.
Dobra, to widzimy się już w gierce. Sorki widzowie za takie coś, no ale... No. Dobra, ja mam strategię, że lecę w to samo miejsce, tylko po prostu do krzaka.
O, wow!
No co tak pipczy?
No bo Igor jest na kanale.
No Igor, po co nie wychodź na ten kanał głosowy?
O.
Co?
Nie wchodź na ten kanał głosowy, bo później pipczy.
Nie wiem dlaczego, mi to samo chodzi.
Dziwne. Ja se lecę tam, gdzie wy. Nie zgapiać, znaczy... Ja se lecę tam.
Ale serio, bo mi jakoś tak robi, że ja co nową rundę mam jakiś kanał włączony. Nie wiem czemu.
Dziwne.
Znaczy tak, czat sobie, ale...
O, to jest blisko miejscówki jakieś, to ja bym może gdzieś indziej poleciał, bo tam to jest blisko miejscówki. Nie wiem, gdzie lecieć.
Jestem za tobą, Tokio.
Dobra. Myślę, że tam będzie... Czy ty lecisz do mojego krzaka? Nie.
Nie, ja lecę tu.
No ja mam nadzieję.
Bo to jest pomarańczowy dom.
No ja mam... Ej, no w sumie. Albo tutaj. Mogę też lecieć. Ale to trochę będzie bez sensu.
Ty jest.
Ej, Igor, czy ty bijesz się z kimś?
No tak, ale chłopie, bo ja chciałem na jakiś dom pojechać i coś mi ten.
Ale wiesz, że za jakieś... Teraz odpalam minutnik, minutę. Minutnik. Teraz odpalam minutnik i jak ta minuta wybije, znaczy już skończy się, to już musimy
Dobra, nikt mnie tu nie znajdzie.
Tak.
stać. O, dobrze powiedziane.
Jakiegoś kilofa rozwaliłem. Chłopie, ja 100 HP mu zadałem z kilofa.
Okej, ale pamiętaj, mam już mało czasu. Czy nie masz jeszcze tak?
A ile jest?
45.
Ktoś już obrabowuje bank. Ale to nas nieważne.
Ej, w ogóle gdzie wy jesteście? Wojtek widzę tam w tym domku. Kurde, Fortnite się psuje. Igor? Gdzie ty jesteś, Igor?
Ej, aha, Igor, ej, Igor nie ma strefy.
Tylko tu.
Ej, to Igor ma przewalone. A on zaraz się nie może ruszać. Już ma 15 sekund.
On zginie jako pierwszy.
Igor, masz 10 sekund, przypominam.
Dobra.
3, 2, 1. Nie możesz. Już się nie ruszasz, nie możesz. Będzie ciekawie. Ej, Igor, to robisz ten filmik? Ej, ja se krzak rozwaliłem! Ej, przecież ja mogę budować chyba. No tak, ja się nie ruszam.
Ej, ale ja nie mogę robić tego filmiku, bo ja coś nie mogę. Bo ja nie mogę.
Jestem głupi, ja se krzak rozwaliłem.
O kurde, ja prawie też.
Jestem głupi.
Ale mogę się zabudować.
Ale mam 22 drewna.
No ja już zginę, bo już strefa idzie.
No.
Chłopie, jestem odsłonięty. Ej, jak ja to wygram tą rundę, to to będzie cud. Ej, dobra, jak tu będzie jakiś ziomek przechodzić i mnie nie zauważysz, to to naprawdę będzie szok.
Ej, ale
Nie, to możemy się jeszcze ruszać, jak chcecie, 30
Ej,
generalnie...
sekund.
widzowie, będę mieć taki plan, że jak tamten typek, na przykład wyobraźmy sobie, że tam jest typek, o tam, ja to mówię do widzów, tam jest typek, no to jak on do mnie będzie strzelać, to ja będę trzymać sobie te dwie ścianki i przez to jakieś kilka sekund dłużej przeżyję.
Ej, Szymon, generalnie można tak, że jak ktoś do mnie podejdzie, to ja mogę go z kilofa potem walnąć, bo...
I to mądre będzie. No tak, ale nie możesz naciskać od poruszania się. No ale to jest też prawda.
Mogę się poruszać, mogę skakać.
Nie, nie możesz się poruszać, możesz tylko skakać i kucać i atakować.
A ty wiesz, ale no chodzi, poruszać to jest poruszanie, to jest takie coś, żeby skakać albo coś.
No tak, tylko... Ej, a jeszcze jak masz jakąś broń, to od razu ją możesz wyrzucić.
Ej, bo ich nie ma strefy.
To musisz nawet wyrzucić.
On nie ma strefy.
Ej no. Jak masz jakąś broń, to musisz ją wyrzucić. Bo ty możesz tylko kilofować przeciwnika. To znaczy, to też nie było w zasadach, ale teraz to dodałem.
Ej, nie.
Pojawiły się.
Ej, w ogóle nie wiedziałam, że w Fortnite jest księżyc.
Serio?
No serio, nie wiedziałam, że w Fortnite jest księżyc. Ej, wiecie, że jakieś 2 sezony, czy tam 3 sezony temu nie wiedziałem, że w Fortnite jest słońce.
Ja cię.
Ale naprawdę, ja myślałem, że po prostu jest jasno, ale nie wiedziałem, że w Fortnite jest słońce. I teraz się dowiaduję, że w Fortnite jest księżyc. Jest noc. Możecie mnie uznać za dziwnego, ale naprawdę ja tak uważam. Ej, dobra, Igor nie ma strefy, a Wojtek się tam trzyma. Nawet.
A ja mogę się budować, chłopie.
Ja mam tylko 22...
Ja mogę ten, bo ja mogę skakać. Ja mogę, chłopie, zbudować sobie budowlę.
No tak.
O nie!
Ale...
Widzę Tokio przez ten okno. Tokio, ja się stosuje.
Ej, czy ty się ruszasz?
Nie, ja rozwalam budowlę, bo przedtem robiłem budowlę.
A, no to rozwalać możesz. Ale nie możesz W, A, S, D się ruszać. Ej, nie mam typa! Mam typa! On mnie nie widzi! On mnie nie widzi! On mnie nie widzi!
A gdzie jest ten typ?
Mam tu typów! Oni mnie nie widzą!
Tu?
Tam był typek! Tam był typ! Tam był typ!
Tu?
Tam był typ i on mnie nie widział!
Tu?
No, tam był typ i on mnie nie widział. O nie, no jakiś typ do mnie strzela.
Aha.
O nie. Zostaw. Sam mnie nie trafia. Jaki bambik.
XD.
Skacze. Nie trafi. Wchodź, podejdź, podejdź, podejdź. Ej, czemu ja skakać nie mogę? Czemu jakoś sobie... <laughs> On mnie nie trafia. Ej, Wojtek, weź pomóż.
Ja ci nie mogę powiedzieć, że się słyszę.
No, faktycznie. Dobra, chodź na blisko, zakilofuję cię. Nie, trafił mnie. Nie. Nie. 1 HP. Aj.
Dobra, to chociaż nie odpadłem pierwszy.
Chociaż tyle.
Chłopie, paka ja jestem, a paka jest strefa.
<laughs> Ej, co jest? Dobra, już widzimy się z perspektywy.
Ej, nie, ale Tokio ciągle żyje.
Ej, no dobra, Wojtek to wygrał. Już raczej. Ej, tymczasem jakiś typ wbija do Wojtka domu, go rozwala i ja wygrywam.
A jak ty możesz wygrywać jak ten?
No i, ale przecież ja jeszcze żyję.
Aha, ale Damigor też ma.
Ja żyję, ale jestem na kolanach, ale jeszcze żyję.
No ale ja też mogę za chwilę żyć, mówię dalej, nie? Bo ja będę żyć na kolanach.
Ej, typ! Typ! Typ to przeszedł! A on mnie nie widział, ale ślepok.
Leżę już.
Oj.
Dobra, to jakby co i tak wygrałem.
No tak, Wojtek wygrał. Ale nie, jeszcze nie, bo może Igor wygra.
Ja nie mam strefy. Ja nie mam strefy.
Ale może jeszcze Igor wygra. No ale raczej nie. Dobra. Aha, ty tutaj jesteś. O, ty mnie widziałeś przez okno pewnie.
Ja
Ja chcę zobaczyć,
A Igor?
zbudowałem schody.
jaka jest Wojtek. Ja chcę zobaczyć, gdzie jest Wojtek.
Wojtek się w domku skrył.
A ja chcę zobaczyć.
Dobra, pierwszy punkt zebrał Wojtek. Idziemy do lobby.
Nie!
Ale
Wygramy to.
A ja już dałem do lobby.
Kurde. To oglądaj. Hello.
Nie no, chodźcie do lobby. Kolejna runda.
Dobra, to wychodzę.
No dobra, to już czekamy na grę. Teraz myślę, że polecę do jakiegoś domku i mam nadzieję, że tam nikt nie będzie ten lecieć.
ja nie wiem, gdzie jeszcze lecę.
Ja zobaczę, ej, ale moim zdaniem ta twoja taktyka z tamtego, twoja taktyka Igor z tamtego, z tamtej gry była beznadziejna trochę.
Czekaj.
No bo wiadomo, że nie dostaniesz strefy, nie?
No tak, no ale... Tak nie myślałem o strefie, zapomniałem.
No. Dobra, jeden punkt ma Wojtek. Już trwa 13 minut. Dobra, punkt ma Wojtek na razie. Dobra, trochę nie wiem, gdzie lecieć. Ale mam pomysł. Mam pomysł taki jeden. Oczywiście... Jaki jeden pomysł. Dobra, lecę. Ja nie wiem, gdzie lecę. Albo dobra, mam dobre... Ej, dobra, wiem, gdzie lecę. Ej, to będzie ryzykowne, ale dobra.
Dawaj.
Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. W sumie nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, gdzie lecieć. Tu nie.
Ale czemu nie ma Wojtka w grze?
A czemu? Wojtek w ogóle jest w naszej ekipie?
Nie, ale czemu?
Nie wiem. Już się pytasz.
Ej, może weź do niego zadzwoń.
Już, czekaj, tylko wyląduję. Dobra, lecę do tego domku.
Ej, koło mnie są typy.
Zadzwonię do niego już. A on jest w ogóle w naszej ekipie? No nie.
Chyba nie, ale weź się spytaj. A nie wychodzimy do lobby.
To dzwonię do niego.
A trochę to jest nudne chowanie.
Czekaj, dobra, muszę się rozłączyć, żeby do niego zadzwonić. Dobra, dobra widzowie, jednak tak, bo Wojtek nie może grać, to tamten... Igor, no dobra, powiem wam i widzom. Jednak Wojtek nie może grać. Wojtek jednak nie może grać. I ten. Wojtek jednak nie może grać. A, jeszcze ten. Wojtek jednak nie może grać i teraz gra z kolegą i tamtego punktu w ogóle dla nikogo nie liczymy.
To gramy do 2 punktów.
No dobra. I odpalam minutę. Jak się skończy ta minuta, to ten. W ogóle jestem taki mądry, że se puściłem takie działko. Takie działko, które nam będzie zaznaczać przeciwników. Bo w sumie nie, to jest głupie. A, no muszę wyrzucić broń, no tak.
Co? Czyli wychodzić z gry?
Nie.
I na razie do mnie jest dobrze.
U mnie też.
Oni jacyś nadali na środku mapy.
No. Ej, no.
Ja wiesz, jaka by była dobra taktyka?
No.
Iść na ten, na pociąg.
Nie, to nie byłoby dobre moim zdaniem. Nie, bo są tam Aha, tam gdzie działka nie...
No tak. Ale
Nie, moim zdaniem to by było. A, dobra, nie możemy się już ruszać od tej chwili.
możemy ten, nie naokoło ten. Wiesz, o co chodzi, naokoło, wiesz, patrzeć naokoło.
No. Ej, w ogóle ja się zastanawiam, czy nie rozwalić sobie tego, o tego. A nie, chyba to głupie będzie. O nie, ktoś tu płynie!
Ja
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ja mam kroki. Idź se stąd. Tak, poszedł se. Nie. Nie wraca. Nie. Nie. On tu idzie. Wyszedł se. Wyszedł se.
Ale dobre, nawet.
Ej, dobra, farta miałem, ale ogólnie nie.
Ja chyba.
Ej, widzowie, w ogóle ciekawe by było, jakbyśmy wygrali takim sposobem Battle Royale.
No, a w ogóle może być tak, ja w sumie mam też szansę, ty też masz szansę. Bo a wiesz, dlaczego ja mam szansę? Bo ja niby jestem w krzaku, nie?
No.
Ale ja mam całego białego skina. Ja jestem białym w krzaku, jestem białym w krzaku.
A wiesz co? Jeszcze? Jakbyś... Ej, a dobra, jak ja zginę albo ty zginiemy, to jeszcze nie wychodzimy z gry i zobaczymy, do jakiego miejsca dotrzemy, okej?
Dobra. Ale ja byłem taki obsany, bo jakiś typ ze mną był w krzaku już.
No tak. A, i teraz zrobimy cięcie. A, <laughs> tak, u Igora jakiś typ przeleciał w krzaku był i go nie zauważył. Ej, na razie strefę mamy dobrą.
A weź mi daj to ten, chłopie, ja ten, on tak przeleciał, nie.
No.
On był już normalnie chyba milimetry ode mnie, nie? A kiedy debil, nie? Jak było takiego czegoś nie zauważyć?
No, czasami się nie zauważy takich rzeczy.
Ja bym zauważył.
No może. A byłeś też białym skinem na białym tle.
Chłopie, 5 ludzi zostało razem z nami.
<laughs> No co jest? To co, zero ruszania się challenge?
Chłopie, ale ci przyleciał tak koło ciebie, a mi chłopie w krzaku był na ten, chłopie ten, nas prześladują ci ludzie.
Mm.
Akurat parę z krzaków, akurat ten wybrał jednego tego, co musiał wejść.
Ej, patrzcie. Drzewo! Nie no, to tak. Ej, dobra, nudzi mi się, więc zaśpiewam piosenkę o drzewa. O drzewach. Drzewo, drzewo, może sobie być, ale jest bardzo fajne, ej. Drzewo jest fajne i da się na nim na przykład wspinać. Na drzewo można się wspinać i czasami daje jabłka. Drzewo, drzewo. Z drzewa czasami można zebrać jabłka, a czasami wiś.
Śnie, ej, ej. Drzewo jest bardzo fajne i niestety ludzie go wycinają, ale jest i tak bardzo fajne drzewo. Tu, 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 tu. To jest koniec mojej piosenki. Dziękuję, dziękuję. <laughs>
Jesteś prawie top 20.
Ej, co jest? Dziękuję, dziękuję. To było słynne śpiewanie o drzewie.
Ej, a patrz.
No.
Patrz ten, już ta strefa jest koło mnie.
Sprawdzam. Ej no. Ej, ty. Tymczasem my wygrywamy, <laughs> nie ruszając się. Ej, dawaj, jak będzie top 2, to ja biorę ten karabin, bo ja mam karabin przed sobą, to ja biorę ten karabin i lecę na tego typa, co mnie został w top 2. Dawaj, tak robimy.
No dobra.
Dobra. Dobra. Robimy tak, bo Igor już nie jest w strefie i przyznajemy ten punkt mi, czyli tak naprawdę ja wygrałem. Z kolejną grą się nie wyrobimy. Ej, legendarna broń! Bo z kolejną grą się nie wyrobimy. Tak? Z kolejną grą się nie wyrobimy, a po prostu tą grę sobie już dokończę do końca. W ogóle legendarna broń. Ja mam medalion.
Ale mamy nawet szansę wygrać.
Co?
Mamy szansę wygrać.
Mamy małe szanse, ale mamy. Ja lecę do ciebie.
Ja nawet masy nie mam.
Ej, typy tu się biją, lecę na nich. Choć to będzie w ryzyku. Ej, ty ich tam... Ej, ty ich robisz tym laserem.
Co?
To ty ich robisz tym laserem.
No. Ale to możemy serio wygrać.
Snajpa! Ej, ile tu jest lutu?
Leży.
Dobra, nice!
Ej, a mogę ja też coś, jakieś matce albo coś.
Tak, tak, no weź se. Ja mam pełno maców. Ej, ty, my to wygrywamy! Nagrywa się, nagrywa się.
O chłopie, ile mam matsów!
No tak. Mega dużo, nie?
No.
Weź tu minisy masz.
Ej, no to Co?
Minisy masz, tu masz legendarną broń. Szybko po strefie nie mamy. Jedna po... A tu powinno być samochód. No jest, no i sigmastycznie. Okej. Dobra, ja mam takie lagi.
Kurde, mało ten, ja mało ten. Nie dasz mi do karabinu ten?
Tak, po... No dobra.
Amunicję. Ile ty masz tej amunicji? Bo mam 20.
Ty! A!
Amunicji!
Ja moją legendarną broń wyrzuciłem, jestem głupi. A ja mam lagi!
Lecę! Lecę, bo lecę, bo życie jest złe.
No i mam lagi! Miku, Miku mi leży.
Co się dzieje?
Dobra. Dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Dobra, może nie za fajny był, powiem, że zbyt dużo nie robiliśmy, ale wygrałem, więc jest fajnie. Pa widzowie!